Halo, halo, witamy serdecznie. Pa Panie i panetti, madame, ladies and gentlemen.
Halo, halo! Jest czwartek, godzina siedemnasta, czyli czas zacząć Diskomanię. Wita serdecznie, wita serdecznie formacja B-Qll w składzie Jacek i oczywiście ja, Ombre.
Czas na Pankracego.
Słuchajcie, dziś będziemy mieli gościa. Niektórzy może w to nawet nie są w stanie uwierzyć, a co bardziej, a co bardziej wyobrazić sobie tego.
Ja cały czas nie mogę uwierzyć w to.
Dzisiejszym gościem będzie
Nie przejdzie ci to przez gardło. <laughs> Aha, D-Bomb.
Bartek D-Bomb. Będzie na tej kanapie już niebawem, zasiądzie. Co będzie się działo, sam nie wiem.
On też już się...
Może być otro.
Powiem ci, szykuje się powoli na to spotkanie.
Może być na otro, Jacku, ale w tej chwili możesz się wykazać i zapowiedzieć teledysk.
<laughs> Dobrze, ale zanim zapowiem, powiem, że mamy nową funkcję w naszej Diskomanii, jest czat, czyli pisz na ekranie, pisz na ekranie siedemdziesiąt jeden dwanaście yy, z treścią D M i tam wpisujecie na przykład uwielbiam, e, no, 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 albo lubię kiedy.
Czyli niezły czad. No właśnie. No właśnie.
<laughs> Piszcie co chcecie, pozdrawiajcie oczywiście.
Piszcie, co chcecie.
E, dzisiaj też porozmawiamy szybciutko, powiem o tym, co robi się fajnego w weekend. E, no, możecie też pisać, co... Le, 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 le.
Jacku, zapowiedz teledysk.
No, po prostu już powiem. Ruda jest moja, czyli efekt. <laughs> Gramy.